Mm, no cześć. Mm, dzisiaj opowiemy wam o dziewiątym i o dziesiątym przykazaniu. Czyli nie będziesz pożądał żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego swego. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Nie pożądaj żony albo rzeczy bliźniego swego. Tak naprawdę jest pewnym takim, że no, takim jakby podsumowaniem tego, co już powiedzieliśmy wcześniej, ale patrzy tutaj się w tym przykazaniu na intencję serca.
No, bo ktoś może powiedzieć, zaraz, zaraz. Nie pożądaj żony bliźniego swego, no to już mówiliśmy o tym szóstym przykazaniu. O mm, wszystkich takich rzeczach brzydkich. Mm, a na przykład, że nie pożądaj rzeczy bliźniego swego, no to mówiliśmy o tym w przykazaniu nie kradnij. No to już chyba wszystko powiedziane, to już damy sobie spokój. Ale właśnie, tu przykazanie mówi o intencji.
Ja sobie tu właśnie czytam w katechizmie, że jest napisane, że święty Jan rozróżnia trzy rodzaje pożądania, czyli pożądliwości. Pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pychę życia. No to pycha.
Kiedy mówimy o mm, pożądliwości, pożądaniu, to tak naprawdę zastanawiamy się, co moje serduszko sobie myśli o tym. W sumie tak trochę śmiesznie powiedzieć, że serduszko myśli, bo możemy powiedzieć, że myśli to, to raczej główka i, i mózg w środku, ale tak można powiedzieć, bo, bo mm, serduszko w Piśmie Świętym to jest um, wcale nie tam, że tam tylko to, że tam pompuje krew. Serduszko jest takim symbolem miejsca, gdzie się podejmuje decyzje, czyli miejsca naszej woli. No i jest pytanie właśnie, mm, niby nic nie zrobiłem, czyli nie ukradłem, nie zabiłem, ani nie zdradziłem, ani nic takiego, ale moje serduszko już się na to szykowało, czyli już pożądało. No, to teraz o tym trochę powiemy.
W tej kategorii grzechu nie pożądaj, to się mieści na przykład taki inny grzech, jeden z grzechów głównych, który się nazywa zazdrość. Jak człowiek se zaczyna zazdrościć, to się wszystko zaczyna w jego serduszku właśnie. Ktoś patrzy na to, co ktoś ma i zaczyna zazdrościć i myśli, o, ja też bym tak chciał mieć. O, jak mi źle z tego powodu, że on ma. O, jak mi smutno z tego powodu, że jemu się udało. O, jak mi niedobrze się robi, bo on odniósł sukces. To się właśnie nazywa zazdrość. Zazdrość, czyli smutek z tego, że komuś jest dobrze, że ktoś jest szczęśliwy. Czyli to nie ma nic wspólnego z byciem chrześcijaninem, jak ktoś jest smutny z tego powodu, że ktoś jest szczęśliwy.
Albo, że cieszy się z tego powodu, że ktoś jest nieszczęśliwy. To też jest zazdrość.
I też jeszcze jeden grzech główny jest związany z tymi przykazaniami. Z tym dziewiątym, dziesiątym. Chciwość! Chciwość, czyli chcieć mieć więcej niż trzeba mieć i ciągle myśleć, żeby mieć więcej. To jest bardzo niefajne tak ciągle myśleć o tym, żeby mieć więcej. To już kiedyś opowiadałem, jakby ktoś chciał mieć dużo pieniędzy, dużo, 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 dużo i potem ma już dużo za dużo.
I taka chciwość może się bardzo szybko przerodzić w coś takiego, że człowiekowi bardziej zależy na tym, żeby coś mieć, niż to jakim być. I bardzo człowiekowi zależy na dobrach materialnych czy na pieniądzach, na majątku, na różnych biznesach, niż na Panu Bogu. I to wtedy już nazywa się bałwochwalstwo, albo inaczej idolatria, czczenie pieniędzy zamiast Pana Boga. I to może się zdarzyć każdemu. Bo z kolei to bałwochwalstwo byłoby związane z pierwszymi trzema przykazaniami, które mówią o naszej relacji do Pana Boga. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Money, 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 money. I co? I już money jest dużo ważniejszy niż Pan Bóg dla kogoś. No, nie będziesz miał brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Money, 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 money. I już money jest ważniejszy od Pana Boga. Pamiętaj, by dzień święty święcił. Money, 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 money. Trzeba robić money. A co tam niedziela? Money, money, money. I tutaj mamy stanie się waż... I tutaj money staje się ważniejszy od Pana Boga. No właśnie.
A to wszystko zaczyna się w serduszku. No właśnie, najpierw się ktoś coś pomyśli, potem zacznie się rozmyślać, potem się namyśli, a potem zrobi i wtedy jest kłopot.
Bo w sumie to, że człowiek chce pracować i mieć dobre pieniądze i mieć dobre warunki, żeby jego rodzina była szczęśliwa, to zasadniczo nie było w tym nic złego. No, wszystko zależy od serduszka i od intencji. Na przykład...
No na przykład gdyby jakiś facet, co ma firmę, która wstawia okna, zatrudnił kolegę, który będzie rzucał kamieniami w okna, żeby ten mógł wymieniać potem okna. No masakra jakaś. To taki film, był taki film o Charlie Chaplinie, co taki chłopak biegał z nim i rzucał kamieniami w okno i potem Charlie Chaplin przychodził i wymieniał szyby. No to jest właśnie grzech chciwości.
No albo jak na przykład taki lekarz by powiedział, o jak super, ludzie chorują, będą przychodzić do mnie do lekarza, ale super, super, o żeby było więcej chorych, to już super w ogóle by było. Albo na przykład jakiś facet, który jest prawnikiem, by myślał, o wreszcie jakaś porządna sprawa, jakieś poważne, kryminalne coś, coś się bardzo złego stało, to ja się cieszę, bo będę miał sprawę i będę miał z tego pieniądze i sukces. No bardzo źle tak myśleć, bardzo źle, to ktoś musi być bardzo źle poukładany.
No to ktoś mi jeden taki kawał opowiadał, jak rozmawia dwóch grabarzy. Mówi jeden do drugiego, co słychać, a ten mówi, no wszystko dobrze, ludzie umierają, aż miło. No ja, ja, jak tak można powiedzieć w ogóle? Czy się ktoś cieszy, że ludzie umierają, bo będzie miał robotę? No to się nazywa po prostu chciwość.
Chciwość i taka pożądliwość może się zdarzyć także na podwórku harcersko-skautowym. Nie myślcie sobie, że to tylko taki dorosły grzech jest takie coś. Zaraz wam powiemy. Pierwszy przykład. Robimy taką akcję Harcuj w domu i wszyscy to oglądają, wszyscy są zadowoleni. A ktoś inny potem mówi, a ja też zrobię coś takiego. A my byśmy wtedy mówili, ojejku, on robi też coś takiego, zabiera nam widzów, ojejku, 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 ojejku. Ktoś powinniśmy się cieszyć, że ktoś wziął nasz pomysł i też chce tak coś nowego zrobić, coś fajnego, żeby coś tak fajnie, żeby było. A ktoś na przykład by zaczął mówić, nie fajnie właśnie, właśnie, że nie fajnie, że on takie robi coś. No jak ty robisz, to jest fajnie, jak ktoś inny robi takie same coś, to już jest nie jest fajnie. Ej no, ej no, hola hola, niedobry człowieku.
Oczywiście. Inną sprawą byłoby to, gdyby ten ktoś, kto nam pomysły takie podbiera, to by kradł nasze tak zwane prawa autorskie. To jest zupełnie inna sprawa, że ktoś na przykład wziął nasz pomysł i potem y, powiedział, a to ja sam wymyśliłem takie coś, ja sam wymyśliłem, ja sam wymyśliłem. Bo to wtedy on ma grzech chciwości, przywłaszcza sobie coś, co było nasze.
Ktoś zaśpiewał piosenkę sixteen Hot Challenge czy jakoś tak i mu kliknęło dwa tysiące klików, a komuś kliknęło pięćdziesiąt tysięcy klików i ten ktoś, co ma dwa tysiące klików, mówi, ojejku, ja mam tak mało klików, on ma tak dużo, ja bym chciał mieć też tak dużo. Ej, ty zazdrośniku ty, nie fajnie tak myśleć o drugim człowieku. Jemu się udało, to powinniśmy się cieszyć, prawda? Bo zawsze powinniśmy się cieszyć, jak się komuś coś udaje.
Albo jedziemy na obóz i jest olimpiada sportowa i zastęp Sarna wygrał. A zastęp żółw płacze i mówi, ojejku, ojejku, a myśmy przegrały, a one wygrały. Na pewno dlatego one wygrały, bo nazywają się Sarna i dlatego biegają szybciej. A my jesteśmy żółw i biegamy wolniej. To one są takie niedobre, bo one są sarna i tak dalej, i tak dalej. Ja już się więcej nie pojawię na zbiórce, bo jesteś niedobra, a ty żółza jesteś, a ty skandal w ogóle i tak dalej, i tak dalej. No, no i skąd się to bierze? No właśnie, z pożądliwości ciała, z pożądliwości oczu i pychy tego żywota. Przecież na obozie to chodzi o to, żeby było fajnie, a nie żeby sobie nawzajem zazdrościć.
Albo na przykład, gdyby jakaś zastępowa nie chciała uczyć swoich e, dziewczyn w zastępie a tego, jak należy coś robić, bo pomyślała sobie, a bo jak o ja ich nauczę, to one potem będą lepsze ode mnie, to ja lepiej ich nie będę uczyć, żeby one nie były lepsze ode mnie.
No to ale przecież zadaniem zastępowym jest uczyć dziewczyny różnych fajnych rzeczy, które samemu człowiek się nauczył, prawda?
No bo to tak jest jak mistrz i uczeń. Jak w Gwiezdnych Wojnach. Jak Anakin uczył wszystkiego Ahsoki, żeby Ahsoka potem była duża i też umiała robić wszystkie fajne rzeczy, a nie żeby był zazdrosny, mówi, a tego cię nie nauczę, bo to jest moje i ja nikomu nie powiem. No bez sensu.
My tak mówimy drużynowa i dziewczyny, ale to o chłopakach też tak jest drużynowy i chłopacy. A nawet może jeszcze czasami więcej, bo ten drużynowy to se myśli, że ten zastępowy to se myśli, że przyboczny se myśli. A co to trzeba sobie pomagać nawzajem, a nie se zazdrościć. Że ja tu już jestem taki ho, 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 bo ja tu już mam, wiesz, ja już mam trzy naszywki, wiesz, i to ja już teraz, wiesz, jestem taki hej, hej, że nie będę ci teraz mówił, a se inny myśli, a to se nie mów, bo ja też kiedyś będę miał trzy naszywki, to ja wtedy z tobą nie będę gadał, ho, ho, ho. Ty taki jesteś, ty. No właśnie, rodzą się z tego zazdrości, zawiście, kłótnie, a to wszystko na końcu prowadzi do masakry.
Mm, no, no czyli na końcu do czego się to wszystko sprowadza? Będziesz miłował Pana Boga swego z całego swego serca, ze wszystkich swoich sił i całej duszy swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. No i już wiadomo wszystko.
I na czym opiera się właśnie całe prawo i prorocy. Wszystko się w tym zawiera, kochaj bliźniego. Więc jak chcesz kochać bliźniego, to nie możesz mu zazdrościć. Nie możesz pożądać tego, co on ma, bo to na przykład potem może ci się pojawić, że z w końcu ukradniesz. Nie możesz pożądać żony bliźniego swego, a nie w ogóle nie wolno pożądać innej kobiety albo innego chłopaka, bo jakże to tak? To już mówiliśmy w szóstym przykazaniu o czystości. Czystość jest bardzo ważna, ponieważ jak człowiek żyje w czystości, to może łatwiej rozpoznawać, jaka jest wola Pana Boga.
No a jak ktoś nie żyje w czystości, to bardzo trudno rozpoznawać, jaka jest wola Pana Boga. No to właściwie to już byłoby na tyle, co chcieliśmy wam powiedzieć o tym przykazaniu. Na końcu oczywiście musimy obejrzeć jakiś film. No jaki to film najlepiej obejrzeć? Jako że na końcu wszystko sprowadza się do tego, mm, czy moje sumienie dobrze to rozumie, czy to źle rozumie, to opowiemy wam o pasach bezpieczeństwa w samochodzie. Mm, no cześć. Dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o sumieniu. Mm, sumienie to jest takie coś w człowieku, mm, co mu pomaga dobrze żyć. Czyli robić to, co jest dobre, a nie robić tego, co jest niedobre. Tylko właśnie skąd wiedzieć, co jest dobre, a co jest niedobre. Sumienie trzeba kształtować, to się mówi. Czyli dbać o swoje sumienie, żeby nie było ani za duże, ani za małe, tylko takie w sam raz.
Że jak sumienie jest za duże, to przepuści wszystko i nawet jak ktoś, ktoś komuś da w dziób, to powie, e tam nic takiego, sumienie mi nic nie mówi, że to źle. Mm, a ktoś czasami ma takie sumienie bardzo wąskie, to mówi, ojej, tak popatrzyłem na kogoś, tak jakoś tak, że nie wiem, że może on się źle poczuł, to może to grzech. Mm, I trzeba o to dbać, żeby mieć dobre sumienie, dobrze dopasowane sumienie. Pan Bóg daje nam odpowiedzi, jak to skształtować. Na przykład daje nam Pismo Święte i w Słowie Bożym możemy zobaczyć, jak Pan Jezus nam mówi, co to jest dobre sumienie, a co to jest niedobre sumienie. Mm, sumienie jest takie podobne trochę do pasów w samochodzie bezpieczeństwa. Jak masz za luźne pasy albo w ogóle nie masz pasów, to wylecisz w kosmos. A jak masz za ciasne, to może cię przydusić. No zaraz zobaczymy, jak to działa. Pasy bezpieczeństwa to mają takie dwie części. Jeden to jest taki tamten, taki zaczask, a tu jest taki drugi przyczask. I to jest taki ten, i to jak się go tego pasa przyciągnie od tego przyczaska do zaczaska, to się zaczaskuje i się można wygodnie siedzieć, zaraz wam pokażę. I teraz już jestem przypięty pasami. I teraz jak będziemy jechać, to mi się niewiele stanie, jak na przykład samochód bardzo mocno zahamuje. Ale jakbym jechał bez zapiętych pasów, to bym wyleciał w kosmos. Teraz zrobimy taki eksperyment. Najpierw pojedziemy zapiętymi pasami, zobaczycie. A potem nie zapiętymi pasami też zobaczycie. Nie róbcie tego nigdy sami w domu, bo to jest taki eksperyment i w eksperymencie to wszystko jest zabezpieczone, a ja w ogóle to jestem plusowy i tak mi się nic nie stanie. A teraz ta sama sytuacja, tylko bez pasów. No to była niezła jazda. Widzieliście, co się stało, jak miałem niezapięte pasy? Od razu się przekoziołkowałem w ogóle, strasznie niebezpiecznie tak jest. Sumienie jest człowiekowi bardzo potrzebne i trzeba dbać o swoje sumienie i odpowiednio je kształtować. Słuchać Pana Jezusa em, i czytać Pismo Święte. Wtedy będziemy wiedzieli, jak ukształtować sumienie, żeby nie było ani za luźne, ani za ciężkie, ani za ciasne.
No, mam nadzieję, że eksperyment z pasami i samochodem wam się spodobał i zrozumieliście, o co chodzi z, ze sumieniem. W sumieniu musimy zobaczyć, co nam sumienie mówi i musimy sumienie odpowiednio ukształtować, żebyśmy zawsze mogli podejmować dobre decyzje, że to jakaś myśl mnie mobilizuje do tego, żeby być każdego dnia lepszym. No to pozdrawiamy was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.